Witajcie. Tak, to mój kotuś, którego chciałam wam pokazać. Ale już krótko mówiąc, chcę się wami... Zobaczymy się dopiero 2 sierpnia. Tak, postanowiłam, że będzie to 2 sierpień, albo najwyżej, że zobaczymy się wcześniej, albo później. A dlaczego 2 sierpnia? A dlatego... I w ogóle dlaczego nie nagrywasz? Dlaczego, Olu? Dlatego, że zepsuł mi się aparat i mogę 20 sekund nagrywać, a 20 sekund nie ma sensu, więc postanowiłam, że zrobię sobie odpoczynek, będę oglądać tylko filmiki, ale na moim kanale już nie pokaże się nic. Więc dziękuję za te 4 subskrypcje. Kotuś też dziękuję. Chodź tu, Kicia, pokaż się. Ojeju. O, moja kiciusia sobie spała, tak? A Olunia ją obudziła. A i słodziaczku. Oczywiście to chłopczyk, mój Achmideus. Tak, ma na imię Achmiś i go bardzo kocham. A więc to tyle. Pa! Widzimy się 2 sierpnia.